Wiadomość dnia: Trump kontra Elon, 6 czerwca 2025 roku. Elon Musk właśnie zasugerował impeachment Donalda Trumpa. I nie, to nie jest clickbait. Co się wydarzyło? Wczoraj Elon dosłownie wysadził internet, nazwał nową ustawę Trumpa finansowym samobójem i zarzucił mu działania, które mogą zakończyć się usunięciem z urzędu. Trump odpowiedział natychmiast, grozi odcięciem kontraktów rządowych dla SpaceX i firm Muska. A potem zrobiło się jeszcze ostrzej. Elon zasugerował, że administracja Trumpa ukrywa dokumenty powiązane z Jeffreyem Epsteinem. Media oszalały, Twitter eksplodował. Efekty? Tesla traci 14% w jeden dzień, SpaceX może stracić misję NASA, Bitcoin reaguje nerwowo, a no inwestorzy uciekają w stablecoiny, komentarze polityków, milczenie, nikt nie chce wchodzić między tych dwóch. Chcesz pełnej analizy i tego, co to oznacza dla rynku? Subskrybuj Shorts, bo tu masz wszystko w 60 sekund. Elon bohater, Trump ofiara, a może odwrotnie. Komentarze należą do ciebie.